Cześć, witajcie. E, słuchajcie, e, w, e, witam was w, w drugiej części e, piątego, piątej części, e, nie, e, e, kontynuacja piątej części, dlatego że niestety nie udało nam się przejść. Musiałem robić od nowa. I słuchajcie, już wiem, jak to musimy zrobić. Potrzebujemy Dwalina i Doriego, żeby to przesunąć. Zobaczcie. Teraz i proszę bardzo. Widzicie, udało nam się. I tutaj teraz musimy walczyć chyba. Nie, on porywa nam to dziecko. On nam porywa tego króliczka, którego musimy uratować. Yy, bardzo źle, bardzo, bardzo, bardzo źle. Więc gdzie on teraz poszedł? Gdzie on, gdzie on jest? Gdzie on się schował? Tutaj jest. O kurde, ty. Ty mały wilku, ty. Chodź tu. Ten z tym. Ten z królikiem. Szybko, dobra. Ratujemy go. Ożywiamy. Chorujemy. Nie, chorujemy nie. O, o, odnawiamy go. Dobra, zrobione. Mamy to zrobione. Dobra. Dobra. Jakiś zakazany miecz.
Spadaj, powiedziałam.
Pajęczyny?
Mam takie końskie zaloty.
O, dobra. Co jest? Tak, to są one. Upiory. Oh my god. Czy my teraz to będziemy przechodzić? Czarnoksiężnik.
Pokój z widokiem. Na podstawie jakiejś powieści chyba jest.
Oh my god. Okej. Aha. Ale szybko poleciały.
A teraz mamy na dwie osoby. Więc albo będziemy, e, albo będziemy Gandalfem, naszą ekipą, drużyną krasnoludów, albo będziemy tu, albo będziemy po prostu... Okej. Dobra, mamy. Pierwszy z głowy. Jeszcze mamy ich trzech. Hop. Dobra. Szybko potrzebujemy tu. Teraz K. I H znowu. Hop, dobra, mamy. Jeszcze nam ostatni został. Okej. Oh my god, mam tylko jedno serce. O, dobra. I H teraz.
O ja muszę to obejrzeć. O kurde, jest ten film, który kiedyś chciałam obejrzeć i nie matce, co się dowiedziała, że ma raka piersi.
Jest! Nareszcie! Nareszcie!
Ją ukocham.
Pokonaliśmy ich!
O nie, oglądam. Robert, wyłączasz to, bo ja chcę film obejrzeć.
Dobra, słuchajcie. Czy w ogóle włączony dźwięk? A, mam włączony. Dobra, bo myślałem, że nie mam. Okej. To teraz musimy tutaj Gandalfem przejść. Musimy walczyć z orkami. Dobra, Kili. Potrzebujemy tu Kilego. I co teraz? Mamy tam podskoczyć? A, tutaj potrzebujemy Gandalfa. Okej. Thorin. Okej. Gandalf. Okej, mamy piątego już Minikida. Tutaj sobie oczywiście niszczymy. Pozbierajmy sobie wszystkie pieniążki.
Okej. Potrzebujemy Oty. Thorin. Idziemy. A tutaj potrzebujemy dwóch. Dobra. To jeszcze tutaj. Okej. Idziemy. Świetnie. Hop. Okej, mamy drogę już odblokowaną. Kili. Potrzebują tutaj być wszystkie normalnie krasnoludy, bo tutaj... Okej, tutaj kili. Wszystko pięknie. Budujemy. Teraz potrzebujemy Doriego. Okej. Nice. Nice, dobra. O jacie, co to? Jacie, co tutaj się dzieje? Mamy bossa gry. Znaczy, pierwszy boss. Jest pierwszy boss. Okej. Hop. Może Gandalfem jednak, albo Thorinem będziemy. Dobra. Lecimy, bo on ma super miecz. Tutaj Thorinem wszystkich walimy. Hop, dobra. Dobra. Bądźmy teraz Gandalfem, bo Gandalf... O, możemy w niego strzelać. To tak w niego trzeba strzelać? Naprawdę? O, tak, trzeba tak w niego strzelać. Strzelmy ostatni raz. Okej. Pokonaliśmy go. Nie, jeszcze go nie pokonaliśmy, ale... Próbujemy. Strzelmy teraz w niego. Kurde, czemu w niego nie strzeliliśmy? Traf.
Dobra. Kurde. Co za typ. No, orki, kurde. Może to Kili? Weź niego tam Kili strzel. Dobra, mamy. Krasnoludy. To musiało boleć. Elfy. Okej. Skończyliśmy piąty poziom w Hobbicie. Bardzo fajnie w sumie. Kolejny poziom będzie szósty, który będzie jutro. Więc albo nie wiem kiedy będzie, ale raczej będzie jutro. Tutaj możemy wszystko pominąć. Mini zestawy, właśnie. Mamy cztery, pięć, pięć mamy. Mamy ich pięć. Tutaj odblokowane. U, ile ich było. Okej. Więc co, słuchajcie. Ja się z wami żegnam. Do jutra i cześć.